Paulina Łoszewska, zapraszam na kolejne wydanie wiadomości Telewizji K T K. Paraolimpiada osób niepełnosprawnych już po raz ósmy zagościła w Kętrzynie.
W tym roku mocne wejście uczestników warsztatu terapii zajęciowej w Kętrzynie podkreśliło prawdziwość towarzyszącej im od ośmiu lat maksymy. Pod wodzą Tadeusza Snopka mogliśmy obserwować piękny pokaz taekwondo, który otworzył Paraolimpiadę Osób Niepełnosprawnych.
Ósma już edycja Paraolimpiady. Z roku na rok coraz więcej warsztatów i środowiskowych domów do nas się zgłasza. W tej chwili dzisiaj przebywa czternaście drużyn. Jedna drużyna nie dojechała ze względów nie od nas zależnych. E, więc no, to się wpisało już w kalendarz imprez kętrzyńskich, no i naszego Mazurskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób Niepełnosprawnych, który prowadzi naszą jednostkę. E, Staramy się co roku, żeby no, coraz większa grupa przyjeżdżała, żeby coraz więcej uczestników skorzystało z tej imprezy, bo to jest też popularyzacja sportu, tak, osób niepełnosprawnych. Dzisiaj mieliśmy też okazję zaprezentowania naszych uczestników taekwondo. Od roku oni ćwiczą, no i chcemy pokazać dla pozostałych, że sport to nie jest nic złego, to jest wręcz przeciwnie, fajna sprawa i w każdym sporcie można się odnaleźć.
Przed uczestnikami Paraolimpiady organizatorzy postawili kilka sportowych wyzwań. Najważniejsze, że wszystkie konkurencje były przeprowadzane w duchu fair play.
Przygotowaliśmy dziewięć konkurencji, w tym osiem sportowych i są to rzut, piłk- rzut piłką do kosza, rzut piłką lekarską, rzut woreczkiem do obręczy, bocia, rzuty lotkami, czyli darty, a także dla wózkowiczów mamy konkurencje typu wyścigi, przekładanie piłeczek ping-pongowych na czas, no i chyba to wszystko. Także jest tych konkurencji sporo. Uczestnicy muszą wykazać się przede wszystkim tutaj sprawnością taką fizyczną, jeżeli chodzi o szybkość, o zwinność, no i rzuty, tak? Czyli muszą tutaj trafić do celu.
Podczas zawodów wszystkie te cechy mieliśmy okazję zaobserwować. Najważniejsza była jednak dobra zabawa i towarzyszące jej hasło: sport to siła, to jest moc, razem bądźmy więc co rok.
Kętrzyńskie Centrum Kultury zaprezentowało swoją ofertę zajęć artystycznych na najbliższy rok szkolny.
Trwa właśnie nabór na zajęcia artystyczne organizowane przez Kętrzyńskie Centrum Kultury. Z jakich zajęć w tej chwili mogą skorzystać uzdolnieni mieszkańcy Kętrzyna?
Wznawiamy wszystkie zajęcia taneczne, wszystkie zajęcia teatralne, plastyczne. Trwa właśnie nabór, a nawet trwają egzaminy, bo co przerosło nasze najśmielsze oczekiwania, po powrocie z wakacji mamy dwa razy większe zainteresowanie niż przed wakacjami, w związku z czym mamy naprawdę duży problem, bo instruktorów mamy ograniczoną ilość i chcielibyśmy przyjąć naprawdę wszystkich, ale nas w tym roku na to po prostu nie stać. Wyciągając wnioski, na pewno zaplanujemy to wszystko na przyszły rok, bo skoro jest zapotrzebowanie, to my chcemy wychodzić naprzeciw temu zapotrzebowaniu naszym mieszkańcom, aby wszyscy byli w pełni zadowoleni i w pełni korzystali z tej oferty, którą prezentuje Kętrzyńskie Centrum Kultury.
W planach jednostki kulturalnej jest wzbogacenie oferty o trzy dodatkowe formy. Aby to doszło do skutku, potrzebne są dodatkowe fundusze. Póki co trzeba się zadowolić tym, co jest. Na fanpage'u Kętrzyńskiego Centrum Kultury można znaleźć informacje dotyczące wszystkich zajęć artystycznych.
Burmistrz Ryszard Niedziółka we współpracy z Wodami Polskimi zorganizowali po raz kolejny sprzątanie świata. Tym razem odbyło się na miejskim odcinku rzeki Guber. Wody to nie śmietnik. Pod takim hasłem odbyła się dwudziesta dziewiąta akcja sprzątania świata. Zgodnie z nim do porządku doprowadzono koryto rzeki Guber i terenu wokół. Pracownicy Wód Polskich, uczniowie klas ósmych kętrzyńskich szkół podstawowych, pracownicy Urzędu Miasta Kętrzyn oraz miejskich wodociągów i kanalizacji spotkali się na parkingu przy stadionie, aby opracować plan sprzątania rzeki biegnącej przez Kętrzyn. Okazuje się, że Guber jest rzeką wyjątkową, co podkreślał Dariusz Wasiela, dyrektor Wód Polskich w Olsztynie.
Sprzątamy koryto oraz dno rzeki Guber i teren otaczający, można powiedzieć, czyli te wszystkie działki, które należą bezpośrednio do rzeki Guber, które są, otaczają miasto Kętrzyn. To pamiętajmy, rzeka Guber ma charakterystykę jedyną na Warmii i Mazurach. To jest charakterystyka rzeki górskiej. Ona bardzo szybko przybiera przy nagłych opadach deszczu i szybko opada. Ale dziś patrząc i biorąc pod uwagę te warunki atmosferyczne, które mamy, te bardzo małą ilość opadów deszczu. Pamiętajmy, że w warunkach zimowych pokrywy śnieżnej praktycznie nie było, czyli poziom wód jest niski. Dziś również widzimy to na Gubrze, gdzie ten poziom wód jest niski, że widać po prostu dno koryta. Ale też widząc, że osoby, które wypoczywają nad naszymi jeziorami, nad naszymi rzekami, coraz częściej nie wiedzą, do czego służą kosze, po prostu zbiorniki wodne w ten sposób traktują. Coraz więcej mamy odpadów komunalnych w naszych zbiornikach wodnych. Postanowiliśmy tę akcję właśnie przeprowadzić tu w Kętrzynie, odpowiadając na sygnały e, mieszkańców Kętrzyna, a ściśle rzecz ujmując na sygnały młodzieży.
Chodźmy, zróbmy coś wspólnie razem, pokażmy dorosłym, że nie należy śmiecić u nas w Kętrzynie. I właśnie stąd jesteśmy w ramach kampanii Wody to nie śmietnik. Chcemy pokazać tym wszystkim służbom, bo przypominam, za e, śmieci komunalne odpowiadają służby gminne czy też e, służby miejskie. Chcemy pokazać na tym blisko dwukilometrowym odcinku w mieście, że przystępujemy do tej akcji wespół z mieszkańcami, z urzędnikami, ale przede wszystkim to, co powiedziałem, najważniejsze, z najbardziej wymagającymi odbiorcami, czyli młodzieżą, dzieciakami w wieku szkolnym. Tym z tych pierwszych etapów kształcenia jesteśmy tu obecni właśnie w Kętrzynie.
Tradycyjnie już akcja sprzątania świata odbywa się z udziałem burmistrza Kętrzyna, który niejednokrotnie podkreśla, że wszystkie śmieci nasze są i jest ważne, aby dbać o środowisko naturalne przez cały rok. Ochrona rzeki Guber powinna być dla nas priorytetem, by nie dopuszczać do jej zanieczyszczenia.
Rzeczywiście, jeśli chodzi o Gubę, to ona jest wyjątkowa ze względu na swój e, przebieg, e, natomiast dla nas jest wyjątkowa, bo jest naszą rzeką i trzeba o nią dbać. Wszyscy wiemy, że Guber jeszcze paręnaście czy parędziesiąt lat temu był właściwie ściekiem, to, było, to był problem. Natomiast w tej chwili przez taką akcję chcemy, żeby z jednej strony posprzątać nie tylko Guber, ale jeziorko i wiele innych miejsc w mieście, bo e, wielu ludzi jest zaangażowanych, ale też młodzieży szczególnie zaszczepić to, ciągle zaszczepiać i w nas wszystkich to, żeby to miasto było czyste, co nie? Żebyśmy dbali wszyscy o, o to, nie tylko sprzątali, ale również nie wyrzucali śmieci.
Pamiętajmy, że takie odpadki jak opony, akumulatory rozkładają się tysiącami lat. To, że woda to przykryje, to nie znaczy, że tego nie ma. To jest gigantyczna strata dla ekosystemu, krzywda, którą rządzi, wyrządzamy przyrodzie. Przecież chcemy wypoczywać, przecież mamy też na myśli organizmy, które żyją, ryby, które są w naszych zbiornikach wodnych. Stąd też powinniśmy szanować to, co mamy, tę przyrodę, tą, którą możemy się chwalić tutaj na Warmii i Mazurach przed turystami, ale też i w naszym otoczeniu chcemy, aby ta przyroda była w stanie nienaruszalnym, aby była niezniszczona. Stąd tego typu właśnie akcje organizujemy na Warmii i Mazurach. Byliśmy w Lidzbarku Warmińskim, w Bartoszycach, w Sępopolu, kilkakrotnie w Olsztynie na Łynie. Stąd jesteśmy dziś właśnie tutaj z młodzieżą i cieszę się bardzo, że wespół z Urzędem Miasta, z panem burmistrzem i właśnie z tą młodzieżą szkolną jesteśmy obecni w Kętrzynie.
Na pewno oczyścimy to miasto w dużej części z takich e, niekontrolowanych, e, pod, niekontrolowanego podrzucania śmieci. E, natomiast druga rzecz to świadomość nasza i młodzieży, że jak posprzątamy, jak zobaczymy, jak to wygląda po posprzątaniu, też będziemy, może, będziemy na pewno lepiej dbali o to, żeby to nasze otoczenie było czyste.
Uczestnicy akcji ruszyli do sprzątania, biorąc pod uwagę, że stan rzeki spowodowany suszą jest bardzo niski, była możliwość uporządkowania jej dna. Niestety, jak co roku przy okazji sprzątania świata zebrano kilkanaście ton odpadów.
Od pierwszego sierpnia Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji w Kętrzynie kieruje Krzysztof Krupienik.
Krzysztof Krupienik to osoba, której kętrzyńskim sportowcom przedstawiać nie trzeba. Dyrektor Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji ze sportem związany jest praktycznie od zawsze, a obiekty sportowe to jego naturalne środowisko.
Praktycznie całe życie moje związane jest ze sportem, a zawodowo też poświęciłem się sportowi. Najpierw byłem sportowcem, później byłem trenerem Granicy Kętrzyn przez kilka lat, byłem trenerem drużyny seniorów. Później tworzyłem właśnie podwaliny pod organizację Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Kętrzynie. Było to w dwa tysiące piątym roku. Wtedy to został powołany, nadany statut dla jednostki organizacyjnej miasta Kętrzyn, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Kętrzynie. A dzisiaj no, wróciłem, że tak powiem, po iluś tam latach do e, tego pierwotnego stanu. Od pierwszego sierpnia pełnię obowiązki dyrektora Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Kętrzynie. Wtedy, kiedy zaczynaliśmy organizację Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji, był to w zasadzie stadion i, i hala sportowa nowa. Dzisiaj trochę mamy więcej w posiadaniu, bo są dwie hale sportowe. Teraz znajdujemy się na kompleksie rekreacyjno-sportowym Kętrzynianka. Nowo wybudowany stadion przy ulicy Bydgoskiej, pump track, skate park, lodowisko w sezonie zimowym. Także mamy co robić. No ale, ale musimy, że tak powiem, no, zapewnić mieszkańcom miasta ten komfort, żeby w dobrych warunkach mogli wypoczywać, ale i również aktywnie rozwijać swoje zdolności, umiejętności pod okiem trenerów i, i klubów i sekcji, które działają w mieście Kętrzyn.
Kętrzyn ma bardzo profesjonalną infrastrukturę sportową. Jakie pomysły na sport ma nowy dyrektor?
Przede wszystkim to są ludzie, no, ludzie i ich pasja, bo od tego trzeba zacząć, że e, dzięki ludziom, którzy działają, pracują w sporcie, poświęcają swój czas i, i jest to ich życiową pasją, e, to po prostu dzięki nim ten sport e, się rozwija. E, W tej chwili u nas są, jest parę dyscyplin, które są wiodącymi. Jeśli chodzi o dyscypliny gier zespołowych, to jest piłka ręczna, piłka nożna, piłka siatkowa, sporty walki, to przede wszystkim boks, taekwondo. W tej chwili również działamy w kierunku tego, żeby bardziej zintensyfikować i wykorzystywać Bałtyckie Centrum Bilardowe i wykorzystywać ten zasób, o którym pani wspomniała, że mamy warunki doskonałe i, i przyciągać dzieci, młodzież, żeby uprawiały aktywnie i czynnie te zajęcia pozalekcyjne w, w postaci bilarda.
Również w tej chwili dynamicznie rozwija się lekkoatletyka. To dzięki temu, że jest pasjonat Miłosz Lenart, jego fundacja Drużyna M L, jego parkruny, które są co sobotę organizowane nad jeziorkiem, ale w tej chwili coraz więcej osób przybywa na stadion miejski, gdzie lekkoatletyka dynamicznie się rozwija. Zarówno oferta jest dla dzieci, młodzieży, dorosłych, ale i również osób niepełnosprawnych, bo co miesiąc organizujemy wspólnie trzeci rok już kolejną edycję Kętrzyńskiego Kilometra. Tam startuje zawsze koło setka dzieci, sympatyków biegania. Ta rodzina biegaczy się rozwija i cieszymy się niezmiernie, że, że to zmierza w tak dobrym kierunku. Miejski Ośrodek Sportu Rekreacji jest otwarty na wszystkie działania związane ze sportem, bo mamy takie zadania statutowe i wszystkich będziemy wspierać, którzy przyjdą i będą chcieli jakąś wykazać inicjatywę czy na rozwój jakiejś innej dyscypliny. My jesteśmy zawsze otwarci i na pewno MOSiR będzie przychylnie patrzył na wszystkich, którzy działają w kierunku rozwoju sportu w mieście Kętrzyn.
Przez wiele lat nasze miasto było gospodarzem wydarzeń siatkarskich o randze Mistrzostw Polski. Można śmiało powiedzieć, że jako organizator zdaliśmy ten egzamin celująco. Krzysztof Krupiennik widzi jednak przestrzeń do przeprowadzania podobnych przedsięwzięć dla innych dyscyplin sportowych.
W piłce siatkowej mamy doświadczenie, bo przez osiem lat organizowaliśmy różnej rangi zawody w piłce siatkowej. W maju w tym roku mieliśmy finał Mistrzostw Polski juniorek młodszych w piłce siatkowej. Oceny Polskiego Związku Piłki Siatkowej są bardzo pozytywne, jeśli chodzi o organizację. Był krótki okres czasu na przygotowanie, przeprowadzenie i organizację tych finałów, bo mieliśmy praktycznie półtorej tygodnia. Wywiązaliśmy się jako miasto Kętrzyn i robimy to, to na pewno w sposób właściwy i, i odpowiadający standardom i wymogom związkowym. Jeśli chodzi o organizację imprez, mam nadzieję, bo we wtorek była lustracja przedstawicieli Polskiego Związku Piłki Nożnej. W miesiącu październiku, na początku być może w Kętrzynie i w Biskupcu odbędzie się turniej kobiet w piłce nożnej. Mają wystąpić drużyny z Islandii, Turcji, Węgier i Polski. Po lustracji przedstawicieli Polskiego Związku Piłki Nożnej oraz Warmińsko-Mazurskiego Związku Piłki Nożnej jest bardzo pozytywna ocena od naszego obiektu. Spełnia on standardy. No a nasze doświadczenie na pewno przełoży się na dobre zawody w organizacji tych mistrzostw. To będą mistrzostwa, to, to będzie turniej kobiet U piętnaście.
Serdecznie gratulujemy panu Krzysztofowi Krupiennikowi i życzymy owocnej pracy.
To już wszystko w dzisiejszym wydaniu. Do zobaczenia.